No siema. Co jest? O, <laughs> widz, siema. O, handel. No dobra. O, Marlboro. Siema widz. Pozdrawiam, Kruczek to ziomal. Wylosowałem w loterii dziennej, że będę napruty przez 6 minut i postać sama mi się rusza. O, jeszcze pozdrawiam Kubera, który dał mi 3 stóły przed odcinkiem. Oczywiście zachęcam do użycia mojego kodu referencyjnego pod F5. Będziecie go mieli w opisie i w komentarzu. A ogólnie te F5 to chyba się leciutko buguje, bo miałem dostępne już do odebrania 10 polecających, ale zapewne 4 kolejne osoby wpisały mój kod i tak jakby nie mogę odebrać nagrody za poprzednie 10 osób, bo jest naliczone kolejne 4. No i lipa trochę, ale jest mi bardzo miło, że używacie mojego kodu. Dzięki. A poczekamy sobie, aż zejdzie, bo już będę szedł w sumie stronę Pizza Boya. Na razie będę szedł chodnikiem, bo mam low HP. No nie, chłop by mnie kurwa zabił. Nie mogę, nie da się dogadać, chcę kupić. To będą pisać, a ja mam lepszy, a ja mam tańszy. Nie, to nie. Że nikt mnie nie rozjedzie. Nie wiem, czy mówiłem, skina zmieniłem. Na dresiarza VVS. Dobra, dziś pokażę wam pracę Pizza Boya na wszystkich ulepszeniach i zarobki na tej pracy. Halo! Pierwsze sobie zjem, żeby odnowić życie i pójdę do bankomatu oddać pieniądze, które mam przy sobie. Nie, wezmę to dwa razy. Widzowie, ja już ulany jestem. Co jest? Niedługo chyba wybierzemy się na jakąś siłownię czy coś. No, mam 7 dolarów, to dam to ID 1. 7. O, zwycięzca konkursu. No, mam wszystkie ulepszenia. Dobra, to zaczynamy jak najszybciej, biegniemy, bo chcę zrobić tutaj takie małe podsumowanie, ile zarobimy w 10 minut, w godzinę i tak dalej. Oczywiście wszystko jest zależne od punktów, jakich dostaniemy na mapie. A to głównie tapowanie będzie. Ogólnie nie wiem, czy coś tutaj będę wrzucał z tego, bo to taki głównie tryhardzik będzie, żeby jak najwięcej zarobić, a jak chcę tryhardować, to muszę tapować skuterem, a to słychać fest. Kurwa. O, tu obok mam, a ja jadę jak debil. A, i na pierwsze ulepszenie to wam polecam szybszy skuter. Nie wiem, dla mnie przynajmniej było to najlepsze na początek. No i jedzie z pizzą 120, a bez pizzy nawet 150 może jechać. Znaczy, póki co na tym serwerze jest to zrobione tak, że im dłużej oddajemy, tym więcej dostajemy. Nie wiem, czy tak ma być, czy to zostanie zmienione, ale ja staram się robić te rzeczy jak najszybciej. Bym dostał pewnie jakieś 1000.
Kurwa! Czyli na przykład gdybym pojechał tym skuterem na przyjętym zamówieniu, do LS, a później wrócił, to bym dostał pewnie 1000 za jedną pizzę. Widzowie, jedziemy oddać ostatnią pizzę na tym kursie. 5 minut praktycznie, dojazd trochę jeszcze zajmie tam do pizzerii. No i za rozwiezionych 10 zamówień w 5 minut mamy 471 dolarów, czyli jak na 5 minut to jest bardzo dużo, to idzie wyrobić 1000 w 10 minut, to jest dobry wynik. To ja jeszcze dogram sobie do 10 minut, ile tam zarobię. A jak do godziny, to już sobie zrobię cięcie i później się zobaczymy, bo raczej nic ciekawego tutaj się nie stanie. A przy okazji zapraszam na mojego Discorda Cejownia u s1zu, wbijajcie tam. Bardzo fajne community tworzymy z widzami, więc warto. Dobra widzowie, bo dobija nam 10 minut, 9:49. No i w sumie zarobiliśmy 834 PLN-y w 10 minut, więc jakby pomnożyć 834 razy 6, bo 6 razy 10 minut się mieści w godzinie, to mamy 5004 PLN-y. To co, ja robię cięcie, będę sobie pracował tą godzinę i zaraz się widzimy. No siema, wróciłem. Zostało nam 5 kursów do rozwozu i zostało nam też 5 minut. No, ostatnia pizza w tym kursie. 57, kurwa mać, unlucky widzowie. 57 minut minęło już. Kurwa, straszne lagi mam. Chciałbym MTA zrestartować. I ostatnia pizza. No i co? Minęła równo godzina. Zarobiliśmy 4681 PLN-ów, dolarów, przepraszam. Czyli zarobiliśmy więcej o 1181 dolarów niż bez ulepszeń. Tak tam piszę na pracy przynajmniej. A miało mi wychodzić 5004 chyba, że tyle zarobimy w godzinę. A zarobiliśmy tylko 323 dolary mniej. Czyli gdybyście mieli konto Gold, byście zarobili 4861, to byście jeszcze dostali dodatkowo 200 dolarów, a gdybyście posiadali konto Diamond, to byście dostali dodatkowo 500 dolarów, czyli już byście zarobili te 5000 ponad, bo już sam się pogubiłem i zapomniałem. O, kucharz live'a ma. Pozdrawiam pana Szymka. Dobra, ja już będę wracał do tej restauracji. Jeździłem te 50 minut, to szczerze nic ciekawego się nie wydarzyło. Oprócz tego, że parę razy wyjebałem się na tym skuterze. O i tu jak macie zablokowane, to kierujcie się w tą stronę. Taki protip dla pracowników Pizza Boya. A jak chcecie sprawdzić, który wasz jest skuter, to nad waszym skuterem będzie strzałka. I nad tym jest to mój skuter. Jak chcecie szybciej go znaleźć. To co widzowie, to by było na tyle z pracy Pizza Boya na wszystkich ulepszeniach. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i widzimy się w następnych produkcjach na moim kanale. Zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz dzwoneczka. Nie przegapią was żadne filmiki. To co? Ja będę zawijał. Siema!